Dziś zajmiemy się podziałem ruchu. Ruch możemy podzielić po pierwsze ze względu na tor i wtedy ruch może być prostoliniowy, gdy torem ruchu jest prosta, lub ruch krzywoliniowy, gdy torem ruchu jest krzywa. Szczególnym przypadkiem ruchu krzywoliniowego jest ruch po okręgu. Z kolei drugi podział ruchu obejmuje podział ze względu na wartość prędkości. Tutaj ruch możemy podzielić na jednostajny, czyli taki, gdzie prędkość jest stała, i ruch zmienny, taki, gdzie prędkość nie jest stała. Ruch zmienny możemy dalej podzielić na ruch jednostajnie zmienny, czyli taki, gdzie zmiana prędkości w czasie jest stała, i niejednostajnie zmienny, czyli taki, gdzie zmiana tej prędkości nie jest stała. Jeżeli zmiana prędkości jest stała, to wówczas przyspieszenie jest stałe. Jeżeli zmiana prędkości nie jest stała, to wtedy przyspieszenie też nie jest stałe. Ruch jednostajnie zmienny możemy jeszcze podzielić na ruch jednostajnie przyspieszony. I ruch jednostajnie przyspieszony to jest taki, w którym w czasie prędkość rośnie, i ruch jednostajnie opóźniony, czyli taki, gdy z czasem prędkość maleje. Teraz chciałabym, żebyśmy sobie opisali trzy najważniejsze ruchy prostoliniowe, czyli ruch jednostajny, jednostajnie przyspieszony i jednostajnie opóźniony. Zrobimy sobie do tego taką specjalną tabelkę. Najpierw będziemy opisywać ruch jednostajny, potem ruch jednostajnie przyspieszony I na koniec, przez analogię do ruchu jednostajnie przyspieszonego, ruch jednostajnie opóźniony. I teraz tak. Zacznijmy sobie od prędkości. Prędkość. W ruchu jednostajnym wiemy, że prędkość jest stała, czyli zmiana prędkości jest zerowa. W związku z tym przyspieszenie też jest zerowe. Musimy sobie napisać, jak wygląda równanie ruchu. W ruchu jednostajnym równanie ruchu, czyli S od t, droga przebywana w czasie, ma wzór S0 plus V razy t. Położenie początkowe plus iloczyn prędkości i czasu. Jeżeli przyjrzymy się dokładniej temu równaniu, to zauważymy, że jest to równanie po prostu prostej. Y od x równa się b plus a razy x. Czyli jest to po prostu funkcja liniowa. Jeżeli byśmy sobie narysowali wykres S od t, miałby on więc postać prostej. Tutaj mamy wartość S0, bo jest to współczynnik b, natomiast nachylenie prostej zależy od współczynnika kierunkowego a, czyli u nas od prędkości. Wiemy, że współczynnik kierunkowy to jest tangens kąta nachylenia, czyli prędkość w ruchu jednostajnym to jest po prostu tangens alfa. Jeżeli nachylenie rośnie, to wówczas prędkość rośnie, czyli V2 będzie większe od V1. I prędkość w ruchu jednostajnym zdefiniujemy jako zmianę drogi w czasie. Ponieważ jest to ruch prostoliniowy, to droga jest równa wartości wektora przemieszczenia. Wykres w takim razie zależności prędkości od czasu będzie po prostu linią prostą, ponieważ V równa się konstans. Bardzo ważne jest to, że pole powierzchni pod wykresem zależności prędkości od czasu jest równe drodze. Zauważmy, że z wykresu wynika, że droga, czyli pole prostokąta, jest równe V razy delta t. Zauważmy, że ten wzór jest tożsamy z tym wzorem, tyle tylko, że tutaj jeszcze mamy pewne położenie początkowe, którego tutaj nie mamy. Na koniec narysujmy sobie, jak wygląda przyspieszenie. Ponieważ mówiliśmy, że przyspieszenie jest zerowe, to wykres zależności przyspieszenia od czasu w tym ruchu to jest po prostu linia prosta na zerze, bo a równa się 0. Zobaczmy, jak to będzie wszystko wyglądało w ruchu jednostajnie przyspieszonym. W ruchu jednostajnie przyspieszonym prędkość nie jest stała i zmiana prędkości jest równa prędkość końcowa minus prędkość początkowa. Przy czym, ponieważ jest to ruch przyspieszony, to ta różnica między prędkością końcową a początkową jest większa od zera. W tym ruchu przyspieszenie jest stałe i przyspieszenie jest większe od zera. Dlaczego? Bo przyspieszenie to jest zmiana prędkości w czasie, skoro zmiana prędkości jest dodatnia, to przyspieszenie też jest dodatnie. Jakie jest równanie ruchu? Jest ono trochę bardziej skomplikowane. S od t to jest S0 plus V0 razy t plus 1 druga AT kwadrat. Położenie początkowe, iloczyn prędkości początkowej i czasu i 1 druga razy przyspieszenie razy kwadrat czasu. Jeżeli przyjrzymy się temu równaniu, to okaże się, że jest to równanie paraboli, czyli równanie typu y od x równa się
C plus bx plus ax kwadrat.
Przy czym a tutaj to jest po prostu pewien współczynnik, a tutaj to jest oczywiście przyspieszenie, czyli równanie ruchu w ruchu jednostajnie przyspieszonym to jest parabola. Jeżeli chcemy sobie to narysować, S od t, znowu startujemy w jakimś punkcie S0 dla chwili 0 i rysujemy parabolę. Przy czym im bardziej stroma będzie ta parabola, tym mamy do czynienia z większym przyspieszeniem, czyli A2 jest większe od A1. Jak wygląda prędkość w ruchu jednostajnie przyspieszonym? Prędkość to jest suma prędkości początkowej i iloczynu przyspieszenia i czasu. Czyli jest to funkcja postaci y od x równa się b plus ax, czyli funkcja liniowa. Jeżeli sobie narysujemy, V0 i nasz wykres. Czyli widzimy, że wykres zależności prędkości od czasu dla ruchu jednostajnie przyspieszonego jest analogiczny do wykresu drogi od czasu dla ruchu jednostajnego. I teraz, tak jak mówiliśmy, zależność prędkości od czasu, pole powierzchni pod tą krzywą jest równe drodze. Jak ma to miejsce w ruchu jednostajnie przyspieszonym? Znowu pole powierzchni jest równe drodze. Jeżeli będziemy chcieli wyprowadzić sobie wzór, to S to będzie tak. Najpierw pole tego prostokąta, czyli ono jest równe V0 razy delta t. Ale musimy dodać jeszcze pole tego trójkąta. Tu jest pewna zmiana delta V. Pole trójkąta to jest 1 druga razy delta V razy ten bok, czyli delta t. V0 razy delta t przepisujemy, a delta V możemy rozpisać jako A razy delta t. A razy delta t i to delta t, które było tutaj, czyli jeszcze raz razy delta t. Dostaniemy więc wzór F0 delta t plus 1 druga a delta t razy delta t to jest delta t kwadrat. I widzimy, że znowu ten wzór jest analogiczny z tym wzorem, przy czym nie mamy tylko tego położenia początkowego. Na koniec, jak wygląda przyspieszenie w ruchu jednostajnie przyspieszonym? Przyspieszenie definiujemy po prostu jako zmianę prędkości w czasie. Wiemy, że to jest wartość stała i dla ruchu jednostajnie przyspieszonego jest ona większa od zera. W takim razie wykres zależności przyspieszenia od czasu będzie po prostu prostą o wartości y dodatniej. Ruch jednostajnie opóźniony jest bardzo podobny do ruchu jednostajnie przyspieszonego. Tutaj również prędkość nie jest stała. Różnica prędkości jest równa różnica prędkości końcowej i prędkości początkowej, przy czym tym razem ta różnica jest mniejsza od zera. W związku z tym przyspieszenie, które jest stałe, tym razem będzie miało wartość ujemną. W związku z tym w równaniach wszystkich, tam gdzie mieliśmy wartość a na plusie, będziemy po prostu mieć wartość a na minusie. Czyli równanie ruchu będzie miało postać S0 plus V0t minus 1 druga at kwadrat. Więc to również będzie parabola, tylko tym razem Będzie ona po prostu
O ramionach skierowanych do dołu.
Sens ma tylko do tego miejsca, do punktu przegięcia. Opadające ramię paraboli nie ma sensu fizycznego, ponieważ droga nie może maleć. Po prostu jak ciało dotrze do tego momentu, oznacza to, że ono się zatrzymało. I tym razem tu mamy jakieś A1, tu mamy jakieś A2 i A2 jest większe od A1. Jak wygląda równanie na prędkość? V to jest V0 minus A razy T, bo znowu przyspieszenie mamy ujemne, czyli wykres, który narysujemy prędkości od czasu, tym razem będzie wyglądał w ten sposób, że tu mamy jakieś V0 i teraz jest to funkcja malejąca. Przy czym pole powierzchni znowu będzie równe liczbowo drodze. Jak sobie to rozpiszemy, S będzie równe V0 razy delta T, przy czym V0 razy delta T to jest cały ten prostokąt. I teraz musimy odjąć ten oto trójkąt. Tu jest delta V. Czyli odejmujemy 1 druga razy delta V razy delta T. Robiąc analogiczne przekształcenie jak w ruchu jednostajnie przyspieszonym, otrzymujemy wzór V0 razy delta T minus 1 druga, a delta T kwadrat. Znowu ten wzór i ten wzór zgadzają się ze sobą, pomijając tutaj tylko położenie początkowe. I na koniec przyspieszenie, czyli zmiana prędkości w czasie, która jest stała, oczywiście jest wartością ujemną, ano dlatego, że zmiana prędkości w czasie jest ujemna. Czyli wykres, który narysujemy w zależności A od T, jest tym razem po prostu po drugiej stronie jakby osi x-owej. Czyli tu mamy A równe konstans.